Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Gość Radia 7.
Audycja Gość Radia 7, przy mikrofonie Urszula Adamczyk. Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj audycja trochę nietypowa, nie z naszego studia, ale z Kosin Kapicznych, z podwórka pana Janusza Kozłowskiego.
Dzień dobry pani.
Stoimy na podwórku pana Janusza, a między nami przechadzają się bociany. W tej chwili naliczyłam ich 9. Bociany trafiły tu nieprzypadkowo. Pan Janusz prowadzi ostoję dla tych ptaków. To tutaj trafiają bociany ze złamanymi skrzydłami, bociany chore, bociany potrącone przez samochód, które nie mogą samodzielnie funkcjonować. Mój rozmówca opiekuje się nimi, a część z nich zostaje u niego na dłużej. Panie Januszu, od ilu lat zajmuje się pan tymi ptakami?
O, już chyba 10 lat chowam te bociany już.
A pamięta pan, w jaki sposób trafił pierwszy do pana?
Pierwszy trafił mi, jeżeli oddali do lecznicy, bo miał coś tam skrzydło złamane czy coś. Już nie pamiętam dokładnie. No i ten lekarz mówi, żeby, czy ja bym nie wziął tego bociana. No i wziąłem tego jednego i tak się zaczęło i teraz jest 10, ale nieraz to jest więcej, bo na zimę one odlatują. To, co się tutaj u mnie jest, wyzdrowieją, to uciekają.
Nieprzypadkowo lekarz zwrócił się z tym akurat do pana, bo zdradził mi pan, że chodzi tu o pana Jana Chmielińskiego, weterynarza z Mławy, który jest też pana kolegą.
Tak, tak, kolego. Opiekuje się i bardzo dobrze się opiekuje. Jak coś jest, to przyjeżdża i nie potrzebuje nawet tam wozić.
Z jakiego powodu najczęściej te bociany tutaj trafiają?
Z urazami. Zawadzą tam na przykład, jeśli młode przeważnie, jak odruty telefoniczne wysokiego napięcia, czy tam coś innego, no i nie może fruwać i złapią i przywożą. A najczęściej przywozi straż gminna, bo do nich zgłaszają takie rzeczy. No i oni przywiozą i tu do mnie przywożą zaraz i tak się to zaczyna.
Czy takiego bociana da się wyleczyć? Były takie przypadki, że taki bocian był u pana jakiś czas, a później na przykład odlatywał?
Tak, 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 tak. Bardzo dużo, bo jaki uraz ma taki, nie taki, że nie może fruwać, no to tam zagoi mu się tam ranę czy coś i odleci. A ja ich nie trzymam na uwięzi, tylko jak co, niech odlatują, bo chodzą.
Potwierdzam, bociany chodzą między nami na podwórku, a gdzie śpią? Również na podwórku?
Nie, nie, nie. Nie, napędzam je, wie pani, mam tam taki specjalny kojec, napędzam z tego względu, że wie pani, oni są przyzwyczajeni tak, psa się nie boją, człowieka się nie boją i by jakiś pies przyszedł i by zażarł, a tak to już w nocy mam spokój, a w dzień to chodzę i doglądam.
I gdzie śpią? Na ścianie?
Nie, tak, na podłodze, posłane jest oczywiście słomo, ale Na ziemi.
Zdarza się, że bociany również u pana znoszą jajka i mają młode.
Tak. W zeszłym roku miała, a w tym roku nie, bo mój błąd był. Bo wie pani, miała jajka, miały i ta samica siedziała na jajkach. A ten bocian przefrunął, tam o taki płotek jest. No i tutaj przefrunął i chodził, a ja mówię, przyleciał już tam, myślałem, że to drugi. No i poszłem i żebym był zajrzał do tego kojca, to bym był wiedział, ale nie zajrzałem i wypuściłem te swoje, a potem się pomieszały i nie poznałem, który jajka leżą, a bociany <laughs> nie ma.
Ale jeden z tych młodych bocianów został.
Został, jest, tylko ma znaczny taki, bo ma krótszy dziób, o, tam w środku siedzi. Bo ja go nic nie robiłem, tylko on fruwa, tylko się tu już tak przyzwyczaił, że nie odlatuje, no, siedzi.
Czy te bociany, które nie odleciały, które są tutaj, rozumiem, że większość z nich ma jakieś urazy skrzydeł, tak?
Tak, urazy tak, skrzydeł mają. Przeważnie skrzydeł.
Na czym polega opieka nad takimi bocianami? No przede wszystkim trzeba je karmić.
No tak, trzeba karmić. No mięso dostają i zmielę im i wyrzucam i <laughs> wody naleję i to jest wszystko. To nie ma takiej opieki, że tam trzeba je niańczyć czy coś. Nie, o. I tak miło popatrzeć, bo i teraz to na żarty są, to tak siedzą w miejscu, ale tak to chodzą po całym.
No ale nakarmić kilkanaście bocianów to też nie jest taka łatwa sprawa.
Nie, łatwa sprawa, bo biorę na łopatę mięso i im tam kładę i już mniej więcej.
No ale skąd to mięso, panie Januszu?
Właśnie chciałem podziękować panu Merchlowi Andrzejowi, że udostępnił nam te mięso z ubojni w Uniszkach. Za darmo nie płacę za te mięso. No wszystkie przyboże, jakie oni mi tam dadzą, na przykład te konfiskaty, łebki, łapki, no i to wszystko razem mielę i daję.
A próbują same wyszukiwać jedzenia? Czy to prawda, że szukają żab?
A chodzą tu, żab to jest nie przysmak bociana, wie pani. Ale chodzą tutaj te dżownice, to wie pani, tam człowiek by tego nawet nie zauważył. Oni mają taki wzrok, że z daleka widzi, ale ciup, i już mają tam.
I podobno z gryzoniami potrafią się rozprawić.
Rozprawią się, tak. Jeden pan mi tłumaczył, żeby nie bociany, to by mówi, krety łąkę mu zniszczyły, a te bociany się tak przyzwyczaiły tam na tę łąkę. O 4 rano wstał, to już bociany chodziły i wszystkie te krety wyłapały. Ale on nie tylko krety, bo oni mają zająca złapie i pożre i tam takie różne rzeczy, że myszy, o. Myszów w domu nie ma, bo bociany są.
Tak jak powiedziałam na początku, do pana te bociany przywozi nie tylko Straż Gminna, ale też ludzie, którzy wiedzą, że tutaj jest taka ostoja.
No wiedzą, w obrębie 20 kilometrów to już wiedzą i przywożą. I w nocy, i różnie tam.
Przypomnę, kilka dni temu informowaliśmy w naszych serwisach o bocianie ze Szreńska, którego strażacy przywieźli do pana. Bocian miał otwarte złamania dwóch skrzydeł. Jego niestety nie udało się uratować.
Nie. Amputowali mu te skrzydła, bo on miał otwarte złamanie. No i przywiozłem go od lekarza i godzinę czy ile i zdech.
Trafił do pana bocian z Dozin. On ma się dobrze.
Dobrze ma się, tak, tak. Tylko ma jedno skrzydło opuszczone i nie wiadomo, czy będzie mógł fruwać, bo jeszcze jak przyjedzie, to, bo ja dopiero się zauważyłem. Przyjedzie lekarz, to mu powiem i zbada go tam.
Teraz jest chyba taki czas, kiedy te bociany będą szczególnie często do pana przylatywać.
Tak, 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 tak. Jak tylko się wylęgną, zaczną wychodzić z tych gniazd, to bardzo często, dlatego że oni tam tak dobrze jeszcze fruwać nie umieją, to buchną w druty czy gdzieś i no będzie tak ze 20. O.
Ile miał pan najwięcej do tej pory? Kiedy?
17. 17, a tylko wie pani, o takie młode co były, co tak nie były tam mocno, no to pouciekały wszystko, co tam, pani. Miałem łabędzie, chowałem całe zimy, nachodziłem się przy tych łabędziach, napisałem do psisza takie pismo, że mi przysłali, jak wychować tych łabędzi. No przysłali mnie takie ze 4 strony takie. No i ten, i jeden to trochę siedział dłużej, a ten jeden to też wyszedł z drzwi i poszedł, już go nie ma.
Ale uratował mi pan zapewne życie.
Tak, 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 tak.
To ile tak mniej więcej, jakby pan miał policzyć bocianów przez te 10 lat pan uratował?
Proszę panią, no nie wiem, kochana złota, bo <laughs> ja jeden dzień mam tak, a na drugi dzień mam tak, a nie zapisuję tego. Ale sporo pójdzie, no.
Kilka mówił pan, że odleciało jakiś czas temu, ale przylatują na obiad.
Przylatują oni na obiad, oni na śniadanie, na obiad i na kolację. One rano były tutaj 4, teraz się nażarły i poleciały, nie wiem, teraz jeszcze ma jajka, bo jak mają młode, nie? To on przyleci, nażre się, poleci tam i tu przyleci i znowu. Ale jak on nie tak żre jak ten, co oni mają cały czas, tylko tak chciwo, tak się śpieszy. No i nie pani.
To ile bocianów tak stale wpada tutaj na jedzenie?
Teraz 4 przychodzą.
Czyli mają swoje gniazda?
Mają gniazdo tam niedaleko, jedne to wiem na pewno, a drugie to nie wiem gdzie, ale 4 przychodzą. Dzisiaj 3 były rano. No i najadły się i jeden siedział na tym dachu, ale poleciał.
Powiedział mi pan też, że nie chce ich za bardzo oswajać.
Nie, bo no nie należałoby się takiego dzikiego zwierza tak oswoić, żeby on... Zaraz pani coś powiem. Byłem z komendantem w jednym miejscu, a pani mieszkała w Olsztynie, a przyjeżdżała tam na wieś na wieś. I miała bociana. No i zadzwoniła na to do tej straży, no i komendant mówi, chodź to pojedzie, bo to tego bociana tam. Pojechaliśmy do tego bociana, nawet mowy nie ma, żebyśmy go złapali, nie? A ta pani wyszła na schody, krzyknęła, ten bocian przyleciał, wie pani do niej, nie? Ale mówi tak, płakała, mówi tak, ty mnie tak zaufałeś, a ja ci teraz muszę oddać. I płakała, że tego bociana oddaje. No, ten komendant mówi, tam w dobre ręce trafia, to nic mu nie będzie.
I tutaj do pana trafił, tak?
Tak, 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 tak.
Jest jeszcze?
Jest.
Jest.
Bocian też dla wielu, wielu Polaków wzbudza taki wielki szacunek, jak mało który ptak chyba, prawda?
Tak. No ja nie wiem dlaczego, ale jak się na wiosnę jak przylatują, to ludzie się cieszą. O, przyleciały już bociany. A przecież on robi 11 500 kilometrów, żeby tu doleciał. A największe skupisko jest w Stambule. Tam jest 500 tysięcy bocianów, które tam odpoczywają i potem się rozlatują. Jedno idą przez cieśninę gibraltarską, inne idą tam z tyłu na Ukrainę i tu dopiero nie lęgną się w Anglii, nie tam, aby tu najwięcej lęgnie się bocianów w Polsce.
I odlatują i wracają.
I odlatują i wracają, tak. I te młode bociany, które się tu wylęgną, to jak odlecą, to one na drugi rok nie przylatują do Polski. Tylko dopiero, bo one za 4 lata się rozmnażają. Tylko dopiero przylecą na drugi rok, zrobią tu gniazdo, ale jajek też nie niosą. A dopiero na trzeci rok jak przylecą, to
One sobie tutaj tak w stadzie żyją. To stado jest w jakiś sposób schierarchizowane, mają swojego przywódcę, są silniejsze, słabsze.
są silniejsze na pewno, bo niektórzy jak tak się chyba zdenerwuje, to uciekają od niego, ale żeby się dziobały, to nie.
Czyli są spokojne, nie są agresywne.
Spokojne, nieagresywne tam. I pogłaskać się dadzą i wszystko.
Mówi pan, że dobrze żyją z innymi zwierzętami, bo u pana, widzę tutaj na podwórku, jest mnóstwo innych ptaków. Są indyki, chyba nawet słychać je w tle, są kury.
Gęsi, kaczki, indyki, kurczaki, te kaczki małe, gołębie, króle, wszystko ma.
I jakby bociany z nimi sobie tutaj współegzystują.
Nic nie mówią, o, pies chodzi i oni tam pójdą, tylko te psy ich jakoś nie gonią.
A jak one przetrzymują zimy?
Bociany nie musiałyby od nas odlatywać, żeby miały w zimę co żyć. Zaraz pani wytłumaczę. I ja tam trzymam ich też, ale wyganiam w zimę na dwór i oni chodzą. I wie pani co? Jeden mi na jesieni uciekł. Miał skrzydło takie trochę felowne, ale fruwał. No i tam u sąsiada patrzę, chodzi. Całą zimę chodził, no chodził po łąkach. No i tam potem do sąsiada wszedł podwórko i go złapał i go przywiózł z powrotem. Także oni na zimę, one się nie boją mrozu.
Czyli zimno im nie przeszkadza.
Nie przeszkadza wcale.
A zdarza się, że na przykład chorują?
Nie, nie, tak chorować, żeby ich na coś chorowały, to nie. Ale ja takie tam mi daję witaminy, to im tam nieraz w te mięso włożę. Ale jak właśnie są po urazach, które przywiozą, takie jak tam samochód uderzył, czy skrzydło złamał, czy pokazywali w telewizji też taka matrosko chował te bociany, to jak im wyrzucił tego chyba ryby, to mało się nie pozabijały tak leciały, a u mnie to żarcie mają cały czas, to spokojne i...
Kulturalne bociany.
Nie, i teraz o widzi pani, tak może stoimy, to dlatego. Bo ja to tak podejdę blisko do nich, a jak tylko obcego zobaczę, to zaraz poczują, Poznają, że nie. No to chodzą po tej łące tutaj i wybierają te dżownice.
Trzymają się na dystans, ale nie boją się.
Nie, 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 nie. Tam.
A zdarzyło się, że jakiś bocian zmarł pana ze starości?
Nie, nie. Przecież żyje 60 lat. To wie pani co, ja już nie wiem, kto później się nimi zaopiekuje, jak ja umrę.
No na razie ma pan wiele siły, widzę, i energii.
No, <laughs> energii może, ale siły to już coraz to gorzej, wie pani.
To co, przygotowuje się pan teraz do tego sezonu i do przyjęcia większej liczby bocianów?
Większej ilości. Nie, ja się nie przygotowuję, bo tu mam wszystko przygotowane. Tylko, wie pani, mam gdzie tam na przykład, zaraz pani pójdzie, zobaczy, mam gdzie trzymać, bo jak takie co go pierwszy raz przywożą, to tam musi parę dni posiedzieć, bo nie wiem co, jak tam się zachowa. A potem wypuszczę i wchodzi normalnie tam, mam drzwi otworzę i zaraz ich nie ma.
A czy bocianów jest więcej z roku na rok, czy mniej? Jak susza, jak pogoda na to wpływa? Jak się panu wydaje?
Jak jest sucho, to jest może mniej trochę bocianów, ale pani posłucha, ale u nas było kiedyś tylko jedno gniazdo tu we wiosce, a teraz chyba jest 5. To znakiem tego, że jest bocianów więcej. No. Ale jak takie suszy, to one też nie mają bardzo co żreć, bo przecież ni dżownice, ni nic, chodzą po tym polu i patrzą i zbierają. To dobrze, że przyleci tu i się nażre. <laughs>
Czyli ta pogoda, ta susza też wpływa, tak?
No wpływa, no bo przecież jak jest mokro, to jest te dżownice są i wie pani, a jak jest tak sucho, no to nie jest tak, jak powinno być.
No ale mimo to przylatują, tak?
Przylatują, przylatują.
Lubią nasz region.
Lubią, w ogóle Polskę lubią. No i gdzie by nie pojechał, to jest chyba więcej tych gniazd.
Może wyczuwają, że dobre miejsce i dobrzy ludzie tu mieszkają.
<laughs> To może i tak, bo jak się poznają na ludziach, to...
Bardzo dziękuję panu za rozmowę i za te wszystkie informacje na temat bocianów. A ja miałam przyjemność rozmawiać z panem Januszem Kozłowskim z Kosin Kapicznych. Tak. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia, Urszula Adamczyk.
Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Radio 7.